Co pan może powiedzieć tutaj dla rolników? Może pan ich uspokoić może, bo wiemy, że sytuacja jest napięta, nie jest, jak to się powiedzieć, dobrze, bo mamy tutaj tanie zboże z Ukrainy i produkty. Co może wójt powiedzieć w własnej gminie tym własnym rolnikom? Czy ich uspokoić, czy...
Panie redaktorze, tutaj powiem krótko, tak? Sytuacja, tak jak pan powiedział, nie jest zbyt ciekawa, aczkolwiek polski rolnik jest już przyzwyczajony do wielu takich zdarzeń i wielu niekorzystnych warunków. Poczynając od pogody, to tutaj mówimy tutaj o warunkach też takich zewnętrznych z racji tutaj wojny, ale tutaj podczas naszego święta dożynek gminnych, no jest ta nadzieja, jest nadzieja, widzimy, że te ceny rosną. Tutaj mamy u siebie pana ministra Adama Andruszkiewicza, z którym rozmawiałem, który przekaże te moje obawy bezpośrednio do ministra rolnictwa i tutaj była taka deklaracja, że oni już nad tym myślą, już mają długofalowy proces, ale poprosiłem, oczywiście są izby rolnicze, ale żeby tak od dołu porozmawiać z rolnikami tacy, bo mamy tu wielu inteligentnych rolników, praktycznie wszystkich, którzy wiedzą, jak podejść do tematu, żeby pomóc. Pozostaje mi tylko jakby życzyć dla nich tych plonów, bardzo dobrych plonów. Pogoda trochę nie dopisała, były te plony zmniejszone, ale widzimy, że jest pomoc. Pomoc tak jak co roku praktycznie, suszowa i nie tylko. Dopłaty paliwowe zostały zwiększone i myślę, że tutaj razem współpracując samorząd, rząd, rolnicy, coś wymyślimy, wygospodarujemy i na pewno będą podjęte nowe rozmowy, żeby działać szybko. Bo powiedzmy sobie wprost, każde przedsiębiorstwo, które będzie przynosiło straty przez pół roku, już balansuje na granicy upadłości. Także myślę, że no pozostaje mi tylko życzyć powodzenia dla rolników i jakichś zmian długofalowych. Zmian długofalowych, nie powiem, mam swoje pomysły, te pomysły również przedstawię. Oczywiście działamy, mamy kilka przetargów uruchomionych. Za chwilę kupimy dwa nowe samochody do dowozu uczniów, jedne dla osób niepełnosprawnych. Dodam, że jeżeli chodzi o osoby niepełnosprawne, to zabezpieczymy cały powiat. Cały powiat, bo chodzi mi te osoby, które dowozimy do Suwałk i dalej, żeby po prostu pomóc dla rodziców. Oczywiście można tak zrobić, że teraz jest takie rozwiązanie, że się płaci i tam nawet przyzwoicie to wychodzi, ale powiedzmy sobie wprost, rodzice są zblokowani, nie mogą realizować swoich pasji, ale ogólnie nie mogą zawodowo się sprawdzić. A wiemy doskonale, że opieka nad dzieckiem niepełnosprawnym wymaga bardzo dużo czasu, dużo poświęcenia, a gdy będą zawiezione do ośrodka przez nas, samorząd, i tutaj razem przy współpracy z powiatem sejneńskim uzyskaliśmy ogromne dofinansowanie, dokładamy 100 parę tysięcy I będziemy mieli nowy samochód, gdzie zabierzemy 15 dzieci. W tej chwili wozimy szóstkę. Okazał się za mały, bo opiekunowie do tego dochodzą. Będzie to samochód specjalistyczny, przystosowany do osób niepełnosprawnych, czyli będzie można również miał stanowisko na wózek. Także to jest taki jakby bardziej bliżej ludzi, jeżeli chodzi o taki temat. No i oczywiście drogi. No, przygotujemy się do przetargu, gdzie będziemy ogłaszali kolejny przetarg na przebudowę 3 km. W tej chwili kończymy powiatową drogę, która jest inwestycją wspólną. Walczyłem o nią, zabiegałem razem z radnymi gminnymi. No i udało nam się w kierunku Berżnik, prawie 4 km. W Sarnetkach robimy, za chwilę będziemy mieli tam wodociąg w następnym roku, ale już położyliśmy sieć. Na wstępie w sposób szczególny chciałbym powitać rolników, sadowników, ogrodników, pszczelarzy z terenu gminy Giby.
Drodzy rolnicy, wszyscy Państwo tak pięknie przywitani przez Pana Wójta wedle zaszczytów i godności, Państwo starostowie, również dzisiejszy dożynek najpiękniejszej gminy Giby. Ja bardzo serdecznie dziękuję, że w tak pięknym miejscu się widzimy, bo gmina Giby jest naprawdę przepiękna, pogoda nam wszystkim dopisuje. I szanowni Państwo, zawsze się niezwykle serdecznie cieszę, kiedy do Gib przyjeżdżam, bo zawsze są to bardzo miłe przyjazdy.
Wójcie, panie ministrze, wszyscy wielce szanowni goście dzisiejszej uroczystości, a przede wszystkim rolnicy, jak pięknie pan wójt powiedział, rolnicy, sadownicy, pszczelarze, wszyscy ci, którzy pracujecie na wsi, w rolnictwie i którzy żywicie cały polski naród. Przede wszystkim chciałem bardzo serdecznie wam podziękować właśnie za ten chleb, który mamy na naszych stołach.
Na wstępie bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim rolnikom, wszystkim gospodarzom z terenu gminy Giby za to, że jesteście, że ciężko pracujecie na co dzień. Wiemy, że mamy trudne czasy z uwagi na wojnę na Ukrainie, która się dzisiaj toczy. Niestety nasi rolnicy także mają troszeczkę ciężej, natomiast nasz rząd, rząd Prawa i Sprawiedliwości chce na te problemy mocno reagować. Przede wszystkim podnosimy na forum unijnym bardzo mocno kwestię postawienia embarga na import tutaj w stronę Unii Europejskiej, na przejazd zboża, ale innych produktów również żywnościowych, mleczarskich, spożywczych z terenu Ukrainy. Chcemy, żeby te jakby można powiedzieć, produkty ukraińskie przechodziły tylko i wyłącznie przez nasze porty, tak, aby następnie były eksportowane na przykład do Afryki, natomiast nie zalewały naszych rynków, bo wiemy, że to negatywnie wpływa na ceny w Polsce waszych produktów i chcemy właśnie ten import bardzo mocno ograniczyć. Również jesteśmy świadomi tego, że chociażby spadły ceny zbóż z uwagi właśnie na zalew tych produktów ukraińskich, stąd na przykład dopłaty rządu Prawa i Sprawiedliwości do tony zbóż i to jest dla nas niezwykle istotne. Kolejne programy, które będziemy wprowadzać. Dzisiaj opracowujemy także, żeby te ceny były dla Was po prostu korzystniejsze, żeby odpowiednio docenić pracę, którą na co dzień wykonujecie. Bardzo Wam serdecznie za to dziękujemy. Możecie się spodziewać kolejnych propozycji ze strony Ministerstwa Rolnictwa. Zachęcam, żeby tam zaglądać na te strony. Również do Waszej dyspozycji oczywiście są takie instytucje jak KOWR czy KRUS. I tutaj bardzo Was proszę o to, żebyście trzymali za nas kciuki, bo my oczywiście znamy Wasze problemy. Dziękujemy za Waszą cierpliwość i mam nadzieję, że te problemy wspólnie rozwiążemy. Także przy współpracy z samorządem, między innymi z panem wójtem Robertem Bagińskim i tutaj z całym samorządem gminy Giby staramy się zrobić wszystko, żeby państwa gmina jak najszybciej się rozwijała. Myślę, że jest to widoczne chociażby jeśli chodzi o skalę remontu dróg. Bardzo dziękuję.